Siemaneczko widzowie, z tej strony Gruzdows X D, a dzisiaj, patrzcie, mam burza śnieżna jest u mnie taka trochę, Armagedon pod-, pogodowy. I dlatego chciałam nagrać, bo jak to wygląda. Ej, ej, strasznie wieje, bo ten śnieg tak, tego nie widać na kamerze, ale ten śnieg tak szybko leci. Może pójdę zobaczyć, pójdę, pokażę wam to z innej perspektywy, także na chwilkę cięcie. No, także śnieg mi tutaj trochę leci do środka, ale trudno. Pokażę wam, jak to wygląda. Proszę, tak wieje śnieg. No, cały biały dach. Z której strony tylko zawiewa. No, no i mniej więcej jest taka sytuacja. Także ja już zamknę, bo mi leci tutaj. Strasznie ciemno w ogóle tutaj jest, bo okno jest, wygląda jak było obłożone jakimś styropianem dosłownie. No. Także to by było na tyle. Dajcie znać, czy u was też jest burza śnieżna. A jak tak, to czy była, to, to pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem tam na dole. A ja już wam nie przeszkadzam. Cześć. A jeszcze tak szybko chciałem dopowiedzieć, że dzisiaj prawdopodobnie, nie mówię, że na sto procent, ale zrobię jakiś filmik. Także wypatrujcie. I też zachęcam do subskrypcji. Już wam naprawdę nie przeszkadzam.